Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu paskudnych rozgrywek. Moi drodzy, ta bitwa będzie bardzo, bardzo prosta w swoim przebiegu, ponieważ będzie, e, głównie z jednego miejsca, ale takie bitwy też się trafiają, ale przede wszystkim chcę pokazać Wam dlatego, że jest to bitwa, która pod względem expa na typie sześćdziesiątym czwartym jest najwyższą w historii WOTA. Wiem, co mówię. Znaczy inaczej, w historii wotreplays, o, żeby nie było, że wiem, że wszystkie bitwy są na, na wotreplays. Zawsze o tym mówię, że trzeba pamiętać o tym, że wotreplays to nie jest cały W O T, e, więc trzeba brać poprawkę na to, że może są bitwy lepsze, ale na przykład ktoś tej powtórki nie wrzucił, jednak na wotreplays lepszej powtórki pod względem expa od tej nie będzie. Bohater to NaskoczMi na, tak jak mówiłem, typie sześćdziesiątym czwartym, e, mapa to Lakeville i bardzo ładna sytuacja, bowiem za, y, zaczęło się od ładnego spota i klepiemy sobie za frajer czołgi. Pierwszy na ogień poszedł, znaczy na, na pierwszy ogień poszedł Tygrys, Tygrys się schował, więc teraz sobie bierzemy Iska drugiego. E, mimo że jest to czołg, y, ciężki, czołg twardy, to jednak od boku spokojnie go penetrujemy. Kolejne bułki wchodzą, tutaj akurat coś tam odbił bokiem, kolejna bułka, teraz, y, nietrafienie, szkoda. I gość na chwilkę, e, gdzieś tam ukrył, także mamy na początek bitwy sie-, siedemset trzydzieści, a już osiemset czterdzieści punktów uszkodzeń. No i przyznam, że jak na czołg lekki tieru szóstego, to chyba już jest wynik, który można by uznać za w miarę fajny. NaskoczMi, jeśli ktoś, e, nie wie, to gracz naprawdę bardzo doświadczony, dwadzieścia osiem tysięcy bitew, zobaczcie, W N naprawdę bardzo, bardzo wysoki. E, to też sprawiło, że swego czasu był również w składzie, e, Evil Panda Squad, czyli w drużynie Evil Panda Squad. Grał z Multim i chociażby Ragingiem, e, w tych rozgrywkach esportowych. Teraz Naskocz jest aktywny o wiele, o wiele mniej, też go w P S Q D, e, rzadko widać, ale jednak czasami się coś tam, e, zdarza mu zagrać i takie bitwy również wchodzą, więc naprawdę chciałem bardzo pokazać, mm, bo tak jak mówię, bitwa może z jednego krzaka, ale pokazująca, ile można fajnego damage'u zrobić właśnie jeśli tylko jest okazja. Pierwszy strzał A M X-a, drugi strzał A M X-a, trzeci strzał A M X-a i gość se przejeżdża, czwarty strzał A M X-a i mamy tysiąc szesnaście punktów uszkodzeń. W tym momencie to już jest bardzo dobra bitwa dla takiego czołgu lekkiego, ponieważ, y, tym jednym strzałem za tysiąc szesnaście, y, zrobił w sumie połowę damage'u, który zrobił przez całą bitwę. Teraz jeszcze mamy T dwadzieścia dziewięć, tutaj może bym jakoś ewentualnie celował na przykład w gąskę, żeby gdzieś tam poszło po traku. Gościu przepycha sobie wrak przed sobą. To mia-, mogło wpaść z trakiem, a niestety nie weszło. Zobaczcie, cały czas na apekach.
E, I już wynik jest naprawdę niezły, dwa tysiące czterysta trzydzieści sześć. E, bitwa w sumie no, w jednym miejscu, ale no co może zrobić czołg lekki szóstego tieru w starciu z I S em trzecim, T trzydzieści cztery, I S em, I S em drugim. No musi jakoś tak kombinować, musi szukać tego swojego przestrzału. Tutaj jeszcze ładna bułka wciśnięta w tego Iska. Zaświeceni jesteśmy, więc uciekamy z miejsca zbrodni. I zobaczcie, co się dzieje po tej stronie. Teraz od-, odsunę, bo zawsze zasłaniam sobą. Tutaj przepychają Super Pershing, I S drugi, T trzydzieści cztery oraz O I. Także no, siły przeciwników idą naprawdę bardzo, bardzo dużo na nas. Praktycznie same top tiery. Jedno pancerniejsze od drugiego. Też ciekawostką jest to, że NaskoczMi ma trzy odznaki biegłości na swoim typku. I pierwsze co robi, to szczerze mówiąc trochę się zdziwiłem, że robi taki manewr, że jedzie tym lajcikiem, który jest dosłownie na dwa strzały od każdego czołgu ósmego tieru, jedzie na pierwszą linię do, na ten przepychacz. Zobaczy, co tam się dzieje. Nie wiem, czy ma, e, miał intencję tutaj gdzieś kogoś ewentualnie na przykład zauważyć, strakować i uciec, czy może powstrzymać sobą natarcie. No raczej długo nie wytrzyma sam, ale próbuje, gdzieś tam podjeżdża, teraz się wycofuje, chciał pewnie zobaczyć, czy już przeciwnicy podjeżdżają. No raczej pewne jest to, że oni przyjadą do tej strony, tylko pytanie, czy ktoś nam pomoże z tym, y, że oni tutaj przyjadą, bo jak się wysypią, no to niestety, ale kamień na kamieniu nie zostanie. Jest Super Pershing, najmniej wdzięczny cel do przebijania, jednak czołg, e, mimo że średni, to pancerz ma naprawdę świetny. A my mamy tak, na A P Q, e, uszkodzenia sto piętnaście, przebicie sto dwadzieścia osiem, na A P C R mamy sto siedemdziesiąt siedem przebicia. Tutaj są przeciwnicy, W Z K sto trzydzieści jeden, więc czołg lekki tieru, y, siódmego, Tygrys niszczy J-Panterę, a to niestety to było po naszej stronie i jeszcze raz wciśnięcie bułki, udaje się skończyć W Z K, także jest, teraz jeszcze może gdzieś tam Wiska wejdzie, Ding niestety, mimo że za P C R to ten kąt był, y, dość mocny i nie weszło. Siedem do siedmiu. Nasi na szczęście poradzili sobie w mieście, ale to jest znowu wina przeciwników, że, e, zaczęli bitwę od tego, żeby top tierowymi czołgami pusznąć, e, najmniej ważną, a czyli przepychacz jest w miarę ważny, ale te czołgi tam po prostu grzęzną, długo im zajmuje wyjechanie z tej dziury, e, więc po prostu sta-, e, jest to spora taka, no, strata czasu. Teraz próba strzałów Isa, wchodzą nam ładnie strzały, teraz, yy, rykoszet od tyłu, niestety, znowu rykoszet od tyłu. No kąt wiadomo, że się, yy, no jest taki, że go nie przebijemy, ale niestety przez te dwa rykoszety gościu nam uciekł z, spod siekierki. A szkoda, szkoda, bo już byśmy tutaj mieli pewnie porobiony tylko ten czołg. No i cóż, sojusznik utonął, szkoda. I zobacz, teraz przejeżdża Tygrys. Pierwszy strzał wchodzi w Tygryska. Nie wiem, gdzie on się wcześniej podziewał. Całą bitwę gdzieś tam był, ale no teraz przyjechał. Kolejny strzał, kolejny strzał, wchodzi nam w Tygryska. Tygrys przejeżdża, kolejny strzał za frajer, kolejny strzał za frajer i kolejny strzał za frajer. No nie, no Amorak, dziewięćset dwadzieścia siedem punktów uszkodzeń i jeszcze snapshot z tego Isa. Fantastyczny. Dwa Amoraki i dwa razy czołgi za full H P porobione. Siódmotierowe czołgi ciężkie porobione z full hapsa przez szóstotierowego lighta.
Dwa takie e, amoraki dały nam e, dwa tysiące osiemset pięćdziesiąt punktów uszkodzeń, co samo to, myślę, pozwoliłoby na, e, na bardzo mocne ucieszenie się z bitwy, bo jednak damage bardzo wysoki, tiery wyższe, dwa fragi, co i W N super, i X, i Exp super. Ale to nie jest wszystko, na co stać Naskocza. Jeszcze walczy. Miasto opanowane, teraz tylko zobaczyć, co tu się ewentualnie dzieje. Super Pershing ogarnięty, jest T trzydzieści cztery, nie patrzy nas, dostajemy bułę od naszego A M X-a, niestety. I teraz próba ucieczki przed, yy, przed lufą tego T trzydzieści cztery udaje się. Gościu postanawia zignorować. No i cóż, no musi kogoś wybrać, albo nas, albo, albo przeciwników. My mu wklepujemy kolejny damage, próba podpalenia niestety chyba się nie udaje. Jeszcze jedna pestka i jeszcze jedna pestka. Aj, niestety troszkę się Naskocz spóźnił i wyjeżdża na nas Oik na plecy, ale niestety mamy ostatnią pestkę w magazynku. Szkoda, szkoda, że ostatnia pestka, ale tak czy inaczej, y, robota fantastyczna. pięć tysięcy sto czternaście punktów uszkodzeń. Na szczęście nie trafia Oik, no i co możemy zrobić? No liczyć na jakiś cud po prostu, że wyjedziemy mu na bok i może ten Amorak mu zdechnie, albo może go podpalimy. Także próbujemy. Naskocz wybiera opcję numer trzy, o której nie wspomniałem, czyli próba detraku, żeby sam sobie jeszcze dobić exp za, e, za uszkodzenie gąsienic, ale niestety się nie udaje go strakować. Także bardzo szkoda, nie będzie darmowego expa, e, za, za asystę. Teraz zobaczcie, przelicza system przeładowanie minus sześćdziesiąt tysięcy sekund. Niestety oj nas kończy. Bardzo szkoda. Teraz jeszcze wysyłanie zaproszeń, ponieważ Naskocz ma misję tutaj. Wykryj osobiście lub jako pluton pojazdy przeciwnika, umożliwiając sprzymierzeńcom zadanie co najmniej dwa i pół tysiąca uszkodzeń. Zadaj co najmniej dwa tysiące uszkodzeń pojazdom przeciwnika osobiście lub jako pluton, czyli, em, wykryj osobiście lub jako pluton, czyli jedną część ma zrobioną, na pewno, bo zadał dwa tysiące damage'u na pewno, ale musi wykryć osobiście lub jako pluton, y, i przy okazji też dostać, znaczy tak naprawdę nie wiem za bardzo po co wysłał to zaproszenie, bo ma więcej damage'u niż potrzeba. Pytanie tylko, czy zrobił odpowiednio dużo asysty. Jest to w tej, e, w nowej wersji WOTA rozegrane, więc widział, ym, swoją asystę na, ym, na bieżąco. Nie wiem, może na przykład obawiał się Naskocz, że, e, nie wystarczy mu tego, e, tego damage'u, bo aczkolwiek nie no, przecież jest hitlock, no to nawet jeśli nie ma modów, to, to widzi. No w każdym razie pięć tysięcy dwieście dwadzieścia siedem punktów uszkodzeń i przechodzimy do podsumowania. Przyznacie chyba, że ta bitwa była bardzo prosta dla Naskocza. Szkoda tylko, że zabrakło amunicji, żeby tego damage'u zrobić jeszcze więcej, bo jestem przekonany, że gdyby, e, tutaj było jeszcze powiedzmy z pięć pestek, to by tego oja jeszcze porobił i ten damage byłby jeszcze wyższy. No ale nie można mieć wszystkiego, tak czy inaczej dwa amoraki w bitwie, e, dwa amoraki, które spowodowały, że czołgi były w całości nasze. No chyba więcej nie możemy oczekiwać.
Zobaczcie, w Tygrysa sześć strzałów i łącznie tysiąc pięćset punktów uszkodzenia. Przypomnę, że ten czołg ma, zdaje się, sto dwadzieścia alfy, także matematyka sześć razy sto dwadzieścia nie pozwala na, na osiągnięcie tysiąca pięciuset oraz A M X również mamy cztery strzały i tysiąc trzysta pięćdziesiąt, także wynik jest naprawdę fantastyczny. Oczywiście M K, no tutaj się wcale nie dziwię, duży kaliber, sto trzydzieści sześć tysięcy i zobaczcie teraz tutaj pięć tysięcy dwieście dwadzieścia siedem punktów uszkodzeń, dwa tysiące dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć, moi drodzy, bazowego expa. To nie jest exp z premką, z mnożnikami, to jest czysty exp bazowy. Eee. trzy tysiące czterysta czterdzieści osiem expa łącznie, plus jeszcze bonus za prowadzenie pojazdu premium bez żadnych mnożników, tylko exp z premką plus bonus dało nam cztery tysiące czterysta osiemdziesiąt cztery. Gdyby to jeszcze było razy dwa, to byśmy <laughs> mieli wynik tutaj powiedzmy tu razy dwa. Tutaj samo tylko to dałoby, dałoby nam ponad siedem tysięcy. No fenomen, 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 naprawdę nie ma co ukrywać. E, u nas najwyższy wynik drugi to A M X siódmotierowy dwa tysiące osiemset i z drugi dwa tysiące siedemset, potem Tygrys półtora tysiąca, u nich T trzydzieści cztery trzy tysiące sto siedemdziesiąt trzy i Konstrukta dwa tysiące dziewięćset. No ale to jak się udało po prostu porobić tych dwóch gości, coś pięknego. czterdzieści pięć oddanych strzałów, czterdzieści jeden trafień, więc tylko można powiedzieć cztery pestki zmarnował naskocz, trzydzieści dwa przebicia, cztery trzysta z dystansu trzysta plus, więc to też ograniczyło nam liczbę expa, no bo gdyby ten, y, te uszkodzenia były z bliskiej odległości, to tego expa byłoby więcej, no ale trudno oczekiwać, żeby taki lajcik jednak bił się z ciężkimi z dystansu mniejszego niż trzysta metrów. Jeden przyjęty strzał oczywiście z penetracją, ośmiu wrogów uszkodzonych, dziewięciu, e, przepraszam, ośmiu wyspotowanych, dziewięciu uszkodzonych, cztery zniszczeni, asysty tysiąc sześćset sześćdziesiąt trzy, przejechane niewiele, bo kilometr osiemset, sto trzydzieści sześć i pół tysiąca zarobku, po odjęciu kosztów amunicji siedemdziesiąt dziewięć tysięcy na czysto. I na potwierdzenie moich słów, moi drodzy, tutaj sobie jeszcze zobaczymy, przejdziemy sobie tak, sześćdziesiąt cztery tutaj wpiszemy, tak, zaznaczymy sobie wszystkie wersje, żeby nie było wszystkie wersje i czyli dla typa sześćdziesiątego czwartego weźmiemy sobie wszystkie wersje i posortujemy sobie po doświadczeniu, klikamy na show, o czym naszą, oczom naszym ukazuje się informacja, że tutaj mamy niby trzy tysiące sześćset tego expa, ale sprawdziłem to i tutaj tak naprawdę nie wiadomo, ile tego expa było, więc z jednej strony dziwnie, że pokazuje nam tutaj zero, a tutaj nam po-, pokazuje trzy tysiące sześćset, więc Też tego damage'u tutaj jest raptem dwa tysiące. Nie podejrzewam, żeby wynik dwa tysiące expa i pięć fragów, e, był, mm, dwa tysiące damage'u i pięciu fragów był w expie wyższym i to o naprawdę bardzo dużo niż nasz wynik. Także zobaczcie, pięć dwieście dało dwa tysiące dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć, drugi najwyższy wynik to dwa tysiące dwieście trzydzieści pięć, gdzie komuś udało się ko-, z kolei pięć razy kogoś podpalić. To też pokazuje, że, e, w sumie no, ten czołg ma możliwości albo amoraki, albo podpałki, tylko że ten replay pochodzi sprzed prawie roku. Także NaskoczMi, gratuluję serdecznie. Bitwa prosta, łatwa, przyjemna, ale absolutnie niesamowita, jeśli chodzi o, mm, to, co się w niej wydarzyło. Także moi drodzy, jak się podobało, to tyle. Zostawcie łapkę w górę, komentarz, a tymczasem bardzo Wam dziękuję za uwagę i do następnego. Cześć!